Halo, halo, dzień dobry. Jeśli chodzi o szablę kawaleryjską wzór 1917 dla szeregowych, szabla nawiązywała do najlepszych tradycji z czasów napoleońskich, szczególnie jeśli chodzi o rękojeść. Szabla nawiązywała szczególnie do szabli wzór AN11 i późniejszych szabel, mutacji tej szabli aż po wzór 1822. Tutaj mamy szablę francuską AN11, która ma tutaj właśnie tak rozbudowaną gardę poprzez jeden kabłąk i dwa obłęki boczne. A tutaj mamy wzór 1917. W zasadzie szable identyczne, jeśli chodzi o po prostu tutaj gardę, jeśli chodzi o ochronę rękojeści. Garda świetnie chroniła broń przed garda po prostu świetnie chroniła dłoń przed różnego rodzaju tutaj cięciami bocznymi, cięciami z góry. Poprawiała też wyważenie broni. Oczywiście też nasza rękojeść była zdobiona też tutaj orzełkiem na tarczy Amazonek, który też nawiązywał do tradycji napoleońskiej. Jeśli chodzi o głownię szabel wzór 1917 dla szeregowych troszeczkę się różniły niż tutaj szabla dla oficerów. Głownia przede wszystkim szabel dla szeregowych wzór 1917 była przeważnie prowadzona w jedno zbrocze. I tutaj jeśli chodzi o różnicę między szablami wzór 1917 dla szeregowych, jeśli chodzi o głownię, a francuskimi AN11, no były zasadnicze. Przede wszystkim kwestia długości tych głowni. Tutaj mamy różnicę około 5 centymetrów na korzyść szabel francuskich. Szabla też polska wzór 1917 jest prowadzona tutaj w jedno wąskie zbrocze, natomiast szabla francuska jest prowadzona w bardzo szerokie zbrocze. Szabla też francuska raczej była dedykowana do pchnięć i do cięć. Była szablą bardzo uniwersalną. Natomiast jeśli chodzi o nasze szable polskie wzór 1917, posiadały troszeczkę większą krzywiznę niż ten egzemplarz i miały też sztych bardzo zaokrąglony. Generalnie była to szabla raczej dedykowana tylko i wyłącznie do cięć, tak, do cięcia z konia. Raczej ciężko było po prostu za pomocą takiego tak dużej krzywizny i takiego bardzo mocno zaokrąglonego sztycha wykonać jakieś pchnięcie. Chociaż mogę Państwu powiedzieć, że przeważnie właśnie takie były to głownie. Chociaż widziałem też kilka egzemplarzy w muzeach wzoru 1917, że miały sztych bardzo podobny do szabel francuskich, ale jednak zdecydowana większość szabel wzór 1917 ma właśnie taki sztych jak tutaj. Jeśli chodzi też o głownię, to na temat głowni panowały różne opinie.
Generalnie utarło się w polskiej literaturze twierdzić i pisać, że głownie wzór 1917 nie były najwyższej jakości. Proszę Państwa, to jest jednak temat trochę trudny. Generalnie wzór 1917, szabla produkowana w czterech polskich zakładach, w fabrykach Borowskiego, Armię, Jarnuszkiewicza i Dąb i Ciężar, podlegały tak zwanej procedurze odbioru wojskowego. Co to znaczyło? Znaczyło to to, że polscy prywatni przedsiębiorcy, którzy produkowali te szable, byli kontrolowani przez polskich wojskowych, polskich urzędników pracujących dla Głównego Urzędu Zaopatrzenia Armii, tak zwanego GUZA. Znaczyło to mniej więcej tyle, że jeżeli jakiś właśnie ten fabrykant, ten producent szabli wyprodukował daną partię szabel, to do niego po prostu przyjeżdżał taki inspektor i sprawdzał jakość tych szabel. Przede wszystkim co sprawdzał? Sprawdzał wagę tej szabli, sprawdzał przede wszystkim wymiary tej szabli, wymiary musiały mieścić się w odpowiednich widełkach, sprawdzał, czy na przykład tutaj na rękojeści nie ma żadnych jakichś wystających, ostrych elementów, które by raniły po prostu dłoń polskiego szeregowca. Sprawdzał też na przykład kwestię sprężystości, sprawdzał, czy nie ma tutaj żadnych luzów na przykład na rękojeści, na gardzie. I wiemy też z zachowanych dokumentów, że szabla wzór 1917 podlegała też tak zwanej, głownia tej szabli podlegała tak zwanej próbie wytrzymałościowej. Cięto pręt stalowy na podkładzie miedzianym o grubości 5 mm i taka szabla polska wzór 1917 miała taki pręt po prostu przeciąć bez uszczerbku na głowni. Oczywiście późniejsze szable, na przykład szabla Ludwikówka wzór 1934 podlegała dużo bardziej wymagającym testom i dużo bardziej, bym powiedział, cięższym testom. Ale nie jest prawda, że wzór 1917 na przykład takim testom nie podlegał. Co prawda Ludwikówka podlegała dużo, dużo cięższym, ale 17 też jak najbardziej testowano. Z głowniami, proszę Państwa, nie było chyba tak źle. Jednak największą wadą tej szabli była przede wszystkim kwestia konstrukcji umocowania rękojeści i umocowania głowni do rękojeści. Przede wszystkim szabla była mocowana, tutaj rękojeść do głowni, była mocowana za pomocą tylko jednej śruby, tutaj w kształcie rozetki. Tutaj mamy właśnie to, to jest właśnie ta rozetka. Późniejsze szable, wzór 1900, nie wiem, na przykład 34, była po prostu mocowana za pomocą dwóch śrub. Natomiast taka jedna śruba nie gwarantowała tego, że szabla się będzie trzymała głównie podczas transportu, podczas jazdy konnej, podczas różnego rodzaju jazdy na różnego rodzaju, nie wiem, wybojach. Powodowało to, że szabla się po prostu rozkręcała i później taki żołnierz, chwytając po prostu za rękojeść, ta rękojeść po prostu mu się rozsypywała w ręce i to było bardzo irytujące. Może nie zdarzało się to zbyt często, ale jednak fama wśród wojska poszła, że szable wzór 1917 rozsypywały się po prostu w ręce. Także największą wadą 17 było to, że właśnie była mocowana tylko za pomocą jednej śruby i nie miała też tutaj głownia, trzon jakby głowni nie był mocowany do rękojeści tutaj bez żadnych innych, nie wiem, śrub i nitów. Na przykład wzór 1919, późniejsza szabla zwana krechowiecką, jak najbardziej poprawiała tą wadę. Rękojeść była mocowana też za pomocą dwóch nitów i za pomocą śruby. Natomiast szabla wzór 1934, potocznie zwana Ludwikówką, mocowana była za pomocą aż dwóch śrub i też jak najbardziej rękojeść była mocowana za pomocą dwóch śrub dodatkowych. Także 17 miała tą największą wadę, że właśnie była mocowana za pomocą tylko jednej śruby do głowni. Jeśli chodzi też o pochwy do szabel wzór 1917, przeważnie malowano je w barwach maskujących, malowano je po prostu na zielono. Pochwa też jak najbardziej podlegała próbie odbioru, też jak najbardziej sprawdzano po prostu jakość tej pochwy, czy na przykład ostroga jest na tyle mocno po prostu umocowana, czy tutaj ta ostroga jak najbardziej gdzieś nie ma też elementów jakichś ostrych, wystających. Także jak najbardziej szabla wzór 1917 podlegała procedurze odbioru wojskowego i była jak najbardziej po prostu kontrolowana kwestia tej jakości tej szabli. Natomiast no, życie życiem, wiadomo, nasi wojskowi starali się po prostu, natomiast no, nie można było skontrolować wszystkiego, czasami zdarzały się też elementy, zdarzały się też po prostu szable, które ustępowały jakościowo i które były wyraźnie gorsze jakościowo od pozostałych. No ale takie próby czyniliśmy i nie można powiedzieć, żeby szabla wzór 1917 była puszczana po prostu na front bez żadnych prób kontroli jakościowych ze strony polskich wojskowych. Szabla wzór 1917 to bardzo, dla szeregowych to bardzo ciekawa szabla. Jest bardzo mało literatury na ten temat. Jeżeli ktoś z Państwa posiada jakieś ciekawe dokumenty na temat szabli wzór 1917 dla szeregowych, proszę mi je podesłać. Dziś to na tyle. Kłaniam się i pozdrawiam.